9 lipca na torze avix Racing Arena w Toruniu odbyła się trzecia runda otwartych mistrzostw województwa kujawsko-pomorskiego SuperMoto. Tego dnia piękna słoneczna pogoda i wysoka temperatura pomagała zawodnikom trzymać przyczepność na asfalcie. Zawodnicy i zawodniczki rywalizowali w czterech kategoriach. Po raz pierwszy w mistrzostwach pojawiła się klasa Stock Pit 125, w której rywalizowali najmłodsi uczestnicy zawodów. Zwyciężył w niej Tymoteusz Zieliński. W klasie Pit Ladies rywali zdominowała Daria Leba. O miejsce na podium piękną walkę stoczyły Aleksandra Turno, Martyna Dynasińska i Kinga Brzdęk. Ostatecznie to właśnie Ola i Martyna stanęły na podium. W klasie Stock Pit 150 wygrał 13-letni Dominik Ziętara. Tuż za nim na podium znaleźli się Jakub Kiliszek i Miłosz Pawlikowski. W najwyższej kategorii Super Pit widowiskową walkę o pierwsze miejsce stoczyli Mateusz Wąsowski i Filip Janus. Tuż za nimi na trzecim miejscu plasował się Sławomir Bławat, dla którego to był debiut w tych mistrzostwach.
Zawody bardzo dobrze zorganizowane. A walka z Mateuszem była naprawdę ciekawa. Myślę, że wszystkim się podobało. No, zapraszam wszystkich na czwartą już rundę.
No właśnie, bo zaczynasz się na poważnie liczyć w klasyfikacji generalnej o walce tak naprawdę już nawet o pierwsze miejsce, bo widać, że twój poziom cały czas rośnie.
Tak, staram się, dużo, dużo trenujemy razem z teamem Otopitu. Myślę, że każdy robi jakieś tam postępy, większe, niektórzy mniejsze. Wszystko idzie do przodu.
No doubt, 'cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now.
Wspaniały kolejny popis na mistrzostwach Supermoto. Po raz kolejny Dominik zwycięża, Krzysztof kolejny raz za podium. Jak to się dzieje?
Kolejny czwarty raz niestety. No to tak już bywa. Ktoś musi być czwarty.
Przed zawodami mówiłeś, że musisz się tutaj przełamać, trenowałeś. Jak to właśnie oceniasz, czy ci się udało?
Pod koniec się udało, ale no szkoda, że pod koniec, ale no mimo wszystko jakiś tam progres był pod koniec i myślę, że w Koszalinie pokażemy ogień i na przyszłej rundzie Mistrzostw Kujawsko-Pomorskich.
Pokażą ogień na kolejnych rundach, ale oni pokazują ogień na co dzień, na wszystkich zawodach, które się tutaj cały czas odbywają. Jak to jest jeździć rodzinnie na jednych zawodach?
Jakaś tam pasja zaszczepiona chyba, znaczy pomału zaszczepiona, to taka loteria była, albo się uda, albo się nie uda i jednak Dominik tam pojął jakieś podstawy Przełamał się w tym roku i no i widać efekty.
A ty jak, Dominik, oceniasz jazdę z ojcem na jednym wyścigu?
No bardzo fajnie, tata trochę mi nie dorównuje, bo zawsze jestem szybszy.
Taki skromny.
Oczywiście bardzo skromnie.
Skromność nie zna granic.
No ale jest fajna rywalizacja, dobrze się bawimy na tych pitbike'ach, więc jest okej.
You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even hope that
To wspaniały pojedynek przede wszystkim o to drugie miejsce, tak?
No tak, walka była do samego końca, no nie mogę powiedzieć, że jak zawsze, ale z Kingą znowu się ścigałyśmy i w końcu no mi się poszczęściło, ale myślę, że następnym razem będzie jeszcze goręcej.
Powiedz nam przede wszystkim, zdradź nam, jak to się dzieje, że coraz szybciej jedziesz?
Trening, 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 no nic więcej nie mogę powiedzieć.
Czy robisz to jakoś w Bydgoszczy, w Toruniu, czy gdzieś jeszcze masz jakieś takie specjalne miejsca?
Jeśli mam okazję, to albo w Bydgoszczy, albo w Toruniu, to już zależy, gdzie jest organizowany trening.
Czyli trening, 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 czyni mistrza i tak właśnie Aleksandra zdobywa kolejne podium w dzisiejszych zawodach Supermoto. Kolejna runda za nami, kolejne jazdy pokazowe. Najmłodsi pokazali jak zwykle kunszt jazdy na pitbike'ach. Powiedzcie mi, chłopaki, jak to jest, jak szkolicie się jeździ właśnie na asfalcie?
No jest fajnie na tym asfalcie. No ja bardziej bym chciał już rywalizować, bo tak na pokazówkach to po prostu wyjeżdżamy i jeździmy kilka kółek, tam po 10 minut, tak?
12.
12 minut? No, a w zawodach to normalny wyścig, a ja bardzo lubię wyścigi.
Ale 15 minut.
Chłopaki, 2 dni temu jeździliście na pikniku w Głażewie, dzisiaj was widzimy na asfalcie. Najpierw piach, teraz asfalt. Jak wy to robicie, że jesteście tu i tu?
No jak my byliśmy, ja gdzieś pojechałem, to tata zdążył zmienić opony.
Tata ci zmienia oponę, a ty też nie potrafisz sam?
No jak zrobię, to musi być tata, bo inaczej źle coś zrobię i wtedy.
Ale kombinujesz już.
Tak, trochę.
A jak Max?
Ja się znam na motocyklu.
No bo Max, to musimy zaznaczyć, że nie dość, że jeździ na pitbike'ach na asfalcie, nie dość, że na piachu, to jeszcze na żużlu.
Dokładnie.
Jak sobie radzisz na żużlu? Co wolisz najbardziej?
To i to. Nie mam najlepszej tej.
Chłopacy uwielbiają jeździć na wszystkim. Widać, że mamy bardzo wszechuzdolnioną młodzież. Trzymamy za nich kciuki, bo widać, że naprawdę młode talenty są z nami. Zapamiętajcie tutaj Bartosza, zapamiętajcie Maksymiliana, bo niedługo pewnie będziemy ich oglądać już w telewizorach, ale na wielkich ekranach.
All that I wanted was to tell you that I need you. See you for a moment, even hope that I could feel you. See you. All that I wanted was to See that I need you. Now I'm finally right here with you.
Rywalizacja o tytuł mistrzowski wkracza w decydującą fazę. Do zakończenia mistrzostw pozostały tylko dwie rundy. Już teraz serdecznie zapraszamy na kolejną czwartą rundę, która odbędzie się 20 sierpnia na bydgoskim kartodromie.
Your voice is getting nearer.
Jest firmowa koszulka. Jest fryzura, no to jak się przygotowujesz do wywiadu? A, jesteśmy na wizji. Powiedz przede wszystkim naszym... Utniemy to.
To moje też utnijcie, nie?
The morning, countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your eyes.